Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Allah. W dzisiejszym odcinku gramy w Critykal Ops, grę mobilną. Polecam. Grałem już w nią kilka razy i jest mega fajna. Gram nią już nie dam skry. Dzisiaj ją zainstalowałem. Grałem też wcześniej, ale odinstalowałem, bo w nią tak nerdziłem, że to jest nie do wyobrażenia. Więc przestałem grać, ale teraz, kiedy nauczyłem się tak nie nerdzić, to w to gram. I muszę wam powiedzieć z ręką na sercu. Polecam, zainstalujcie, pograjcie sobie pół godziny i zobaczcie, że to jest naprawdę fajna gra. Bo sam ją mega polubiłem. Dead? Dead? Dwóch, a ja też jestem. Dead. Dajcie znać w komentarzach, jaki chcecie jeszcze inny. Jeśli chcecie kontynuować tę serię z tej gry, to musi być oczywiście subik i łapa w górę, bo bez tego nie ma szans. Ja gram na jakichś botów, bo to nadal są samouczek. Bo to nadal jest samouczek, bo tak jak wam wcześniej mówiłem, odinstalowałem tę grę. Bo za bardzo w nią nerdziłem. Za długo w nią grałem. Za dużo. Bo robię was nożem, bambole. Najwięcej killi z noża na świecie.
O, jak dobrze, oj. No niestety, zginąłem, ale oczywiście się odradzamy. To jest chyba, no, już wygraliśmy. Tablica wyników. Rekrut. To, czekajcie. Przesunę to może tutaj, o. Jest, to jest ja, rekrut. Oj. Gdzie nas przyniesie? Ale pamiętajcie o łapce w górę i subiku, żebym robił więcej odcinków. I jak to ja mówię? Dajcie suba, bo was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje. Mam 200 to czegoś. O co chodzi? Nie wiem. Dobra, no naciskam. Skrzynkę. Naciśnij tu. Ekwipunek. A, tak to się robi. Uwaga, co nam wyleci? Danger Zone, come on. Ej, chyba dobra broń. Nie wiem. Naciśnij tu. O, zmień nazwę. Zmieniamy oczywiście na T, E, M. A, nie mogę. Trzeba. No nic, zagramy jeszcze. O, dzień pierwszy. Dostałem. Critical Fashion. A, Uncommon. Chyba dobrze. Ekwipunek. Okej, dobra. Nie, to nie do tego.
O, tutaj jeszcze. Dobra, dajemy zamknij. Graj. Gry niestandarowe się daje. I może bym zagrał park. Dołącz do gry. Bo ja lubię park. W ogóle park to jest moim zdaniem mega fajna mapa. I niedołączony. Sorry, że się tak zacinam, ale no to jest. Ale dawno po prostu nie nagrywam. Tydzień. Może 4. No kurde. No może się. O, zagram to. Halloween jakieś. Jak jeszcze raz. Czy można dołączyć na spokojnie do jakiejś gry? Dołączenie do pokoju. No nie. Nie trafię szlak. O, poczekajcie chwilę. O, widzowie, udało się w końcu. Mam to. O tak. No to jest taka mapa, ten cały park. Jak wam mówiłem, no w sumie wam nie mówiłem. A w sumie, jak będziecie to oglądać, to przy okazji zobaczycie. Nie, tutaj tylko mogę. Strzelają chyba do mnie. Nie, ja mam wszystko na fulla. No i mi się spadło. Ja w to dawno nie grałem. Odwróć się teraz. Piję. Nie. Ja.
No i dostałem snajper, ale fajnie. No, kiedyś to się grało, tak? Ten będzie zaraz tu. Chyba oberwał, ale nie jestem pewien.
Wiem.
Słucham. Widzowie, przyszła siostra. Przywitaj się, Kaja, z widzami.
Ale gdzie są?
No tutaj nagrywam ich. Znaczy no, jeśli nie oglądają. Powiedz cześć.
Cześć.
Ale do widzów, to głośno.
Ja ich się boję.
No to się bój. Dobra, sorry widzowie, że... Ale no. Siostra mi przyszła. O, dostał, dostał! Jest trafienie w głowę. Mam killa, ale fajnie.
A masz dużo.
No.
Ale dużo.
Dead.
Ma.
No widzicie widzowie? Moja siostra daje... O, mam snajpę. Dobra, dostał. No, kiedyś w to grałem. Teraz w to nie gram. Dobra, postaram się być... No, możecie, widzowie, przepraszam was, ale możecie czasem usłyszeć. No fajnie, nie dość, że przegrywamy, to jeszcze ich jest 4, a nas 3. No to mega. Po 30 do 29. To nie jest jakaś... O, 31 do 30. To nie jest jakaś duża przewaga. Oni już nie mają tej przewagi. Bo ja grać nie umiem. Dobra, to było.
No i to dopiero jest broń. Kiedyś tym się gra... No dostaję snajpę, no naprawdę, no. Dobrze, to nie jest Fortnite. No Fortnite jest... No powali mnie coś zaraz. No kurde. Nie umiem grać. Ale to chyba każdy zauważył, kto mnie ogląda. Chyba każdy zauważył. No Dobra. 42 do 40. Jest! Mamy nowego ziomala! Szkoda, że przegrywamy! On ma chyba mało. Nie wiem, ale wiem, że ja mam mało. Czemu ja nie umiem w to grać? Ktoś mi wytłumaczy. No i przegrana. No. Na tryhardów graliśmy. Tak, nie chcę z nimi grać. Dobra widzowie, to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę, o subiku w dzwonce, napiszcie, jaką chcecie zobaczyć następną grę, bo nie mam już, bo nic do wymyślania już nie mam i trzymajcie się, na razie, elo!